Kolejnym obszarem neośredniowieczno-imperialnym, o którym piszę w ostatnim rozdziale mojej książki Globalizm, lokalizm i nowe średniowiecze, jest Unia Europejska, o której myślę w analogii do Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego, które było średniowieczną, historycznie średniowieczną wizją europejskiego uniwersalizmu, który podobnie jak Unia Europejska miał przy wykorzystaniu presji i tylko w ostateczności tego, co dzisiaj nazywamy hard power, stabilizować politykę i budować i łączyć partykularyzmy europejskie, ale niekoniecznie te partykularyzmy zupełnie roztapiać. Miał jednak być wizją centralistycznego uniwersalizmu europejskiego. Napisałem ten ostatni rozdział mojej książki jeszcze zanim tak szeroko zaczęto dyskutować zmianę traktatów, ale myślę, że on się dobrze w tą debatę o zmianach traktatów o Unii Europejskiej wpisuje, ponieważ one istotnie mówią o podporządkowaniu mniejszych bytów politycznych w Unii Europejskiej centrum, niekoniecznie roztopieniu tych mniejszych bytów politycznych w takiej strukturze nowoczesnego państwa, w takiej strukturze administracyjnej, ale jednak centralizacji kluczowych aspektów władzy. I to jest kolejna ciekawa analogia pomiędzy historycznym średniowieczem a średniowieczem nowym, epoką, w której w mojej ocenie, taką tezę stawiam w mojej książce, właściwie już żyjemy. Dlatego, że formy polityczne charakterystyczne dla nowego średniowiecza, jak i charakterystyczne dla średniowiecza historycznego, będą się charakteryzowały dążeniem do pewnego uniwersalizmu, do centralizacji pewnych kluczowych kompetencji związanych z polityką zagraniczną i polityką obronności, ale nie będzie to wizja nowoczesnego państwa z pewnym narodowym etosem, z solidarnością społeczną, z pretensjami do wyrównywania szans i budowania za pomocą metod administracyjnych związanych z redystrybucją pewnego szerokiego egalitaryzmu. To jest oczywiście bardzo niepokojąca sytuacja dla owych mniejszych i średnich bytów politycznych, dlatego że to znaczy, że często będzie na nie wywierana presja, aby oddawały część swojej suwerenności, właściwie niewiele dostając w zamian. I jeśli myślę, że w tej chwili główna oś sporu w Unii Europejskiej to jest spór pomiędzy Unią bardziej republikańską, bardziej nawiązującą do moderny, i to jest wizja francuska, a Unią Europejską neośredniowieczno-imperialną, i to jest wizja niemiecka. Ta neośredniowieczno-imperialna Unia Europejska w największym skrócie to jest Unia, w której kluczowe kompetencje się centralizują, ale nie następuje nowoczesne dążenie do egalitaryzmu, nie następuje to, co się czasami nazywa jako Unia transferowa. Natomiast owa republikańska, francuska wizja Unii Europejskiej to jest wizja, w której owszem kraje oddają suwerenność w dużym stopniu, powstaje struktura federalna, ale ta struktura federalna jest również strukturą solidarną. Nie, wydaje mi się, że jednak idziemy bardziej w kierunku wizji neośredniowiecznej. Proszę tylko spojrzeć na taką bardzo prostą, proszę tylko dokonać takiego, spojrzeć na taką bardzo prostą analogię, którą ja rozwijam w mojej książce. W przypadku tradycyjnego państwa narodowego, w momencie, kiedy któraś z jego części ma problemy z administracją, albo dajmy na to z praworządnością, źle działają tam sądy, administracja jest nieefektywna. Typową reakcją centrum jest owszem zwiększenie kontroli, ale też zwiększenie wydatków. Skierowanie do tej części, w której dostrzegamy problemy, większej ilości środków. Po zjednoczeniu Niemiec rzesze zachodnio-niemieckich sędziów i prokuratorów udały się do wschodnich Niemiec po to, aby tam faktycznie wspomóc budowanie lepszej struktury, lepszego wymiaru sprawiedliwości, ale to też było związane z inwestycjami finansowymi w administrację, w urzędy, w świadczenia socjalne itd., itd. Typową reakcją Unii Europejskiej, kiedy dostrzega ona problemy z korupcją czy też z praworządnością, jest zmniejszanie środków, jest karanie tych części. To jest reakcja średniowiecznego cesarza, który w momencie, kiedy stwierdza, że w którejś z podległych, którejś z prowincji, które są częścią, czy też w którymś z księstw, które są częścią jego domeny, jest problem, stwierdza, że jest to problem wasala, że to jego wasal jest winny i oczywiście no, nie tyle go wspomaga, ile karze. Tak? Więc dostrzegamy właśnie taką strukturę cesarsko-wasalną w Unii Europejskiej. <clears throat> Natomiast jest to oczywiście sytuacja, która nie gwarantuje stabilności. Wręcz przeciwnie, uważam, że w dającej się przewidzieć przyszłości Unia Europejska będzie, tak jak Święte Cesarstwo Narodu Niemieckiego, wstrząsane ciągłymi sporami pomiędzy lokalnymi władzami a władzą centralną. To będzie czasami bardziej spektakularne i brutalne, będzie przypominało na przykład spór cesarza Barbarossy z miastami lombardzkimi, czasami mniej, natomiast ten spór będzie trwał, on będzie związany z obawami południa przed utratą znaczenia, z obawami Europy Środkowo-Wschodniej przed staniem się taką ziemią niczyją pomiędzy blokiem rosyjsko-chińskim a blokiem niemieckim. I oczywiście będzie źródłem wielu zgryzot dla tych z nas, którzy są jeszcze w jakimś stopniu przywiązani do tej modernistycznej wizji państwa narodowego. Pamiętam jeden z twórców współczesnego myślenia prawicowego, zarówno w jego bardzo negatywnych, jak i pozytywnych aspektach, Joseph de Maistre, bardzo atakował w swoich esejach właśnie ową wizję politycznego uniwersalizmu. Opowiadał się za silną rolą papiestwa, ale papiestwa jako władzy symbolicznej, nie władzy politycznej. Natomiast te polityczne uniwersalizmy europejskie zawsze były dla niego problemem i pisał, że Święte Cesarstwo Tak naprawdę święte rzymskie cesarstwo tak naprawdę nie było ani święte, ani rzymskie, ani do końca nie było cesarstwem. I celowo w owym eseju o papiestwie, on o tym pisze w eseju o papiestwie, pomija jeden przymiotnik. Mówi, że święte rzymskie cesarstwo nie było ani święte, ani rzymskie, ani nie było do końca cesarstwem, a celowo pomija ten przymiotnik niemiecki. Że jedyne, co z perspektywy Francuza można o nim powiedzieć na pewno, to to, że było niemieckie. Więc oczywiście te animozje, na które też nakładają się europejskie nacjonalizmy, będą trwały i będziemy musieli nauczyć sobie z nimi radzić.